Szczęść Boże, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Dzisiaj ocenię dla Was herbatę pod nazwą Jin Jun Mei z czajowni. Najpierw tradycyjnie oczywiście zaleję tą herbatę niewielką ilością wody, żeby opisać Wam jej zapach. Zatem bierzemy tutaj czajniczek dynastii Ming, prawda, i zalewamy niewielką ilością wody. Zapach jest, moi drodzy, mocno słodowy, taki miodowaty, bym powiedział taki ciężki, ale moim zdaniem bardzo przyjemny, bardzo miły zapach, taki, bym powiedział trochę może drewna sandałowego, nie wiem, coś w tym ten deseń, tak? W każdym bądź razie jest to zapach naprawdę przyjemny. Za zapach bym powiedział, że nawet ocena celująca w ocenie oczywiście szkolnej. Tutaj będę starał się zachować taki 3-minutowy mniej więcej odstęp, żeby tą herbatę przygotować. I taka herbata może być parzona nawet 12 razy. Także ja sobie jeszcze po naszym filmie prawdopodobnie jeszcze z kilka razy tą herbatkę wypiję. Dobrze, zatem zaczynamy herbata Jin Jun Mei. Przede wszystkim, co znaczy słowo Jin Jun Mei? Słowo Jin Jun Mei oznacza tyle, co złote, piękne brwi. Dlaczego złote? Dlatego, że mamy tutaj dużo pąków herbacianych, prawda? I wiąże się to również z wysoką ceną tej herbaty. Na samej czajowni za 100 gramów tej herbaty zapłacimy, moi kochani, 130 zł. Mnie się wydawało, że to jest całkiem spora cena. Ale przejdźmy sobie na stronę e-herbatę. Tam z kolei zapłacilibyśmy za to 215 zł za 50 gramów, czyli 430 zł za stóweczkę. Ale z kolei na przykład w miejscowości Shenzhen, gdzie pan Konrad Pociask ma swojego przyjaciela, w jego sklepie, w sklepie tegoż przyjaciela Konrada Pociaska, zapłacilibyśmy, moi drodzy, 800 zł. Taka ciekawostka a propos miasta Shenzhen. Miasto Shenzhen zostało przyłączone do Chin już w 214 roku przed naszą erą przez pierwszego cesarza Shichi Huangdi.
I liczy w tej chwili 11 milionów mieszkańców, gdzie Warszawa chyba niecałe 2 z tego co pamiętam. Także Warszawa nie znalazłaby się nawet w setce największych miast chińskich. Patrzę, tak te 3 minutki minęło, tak, już można sobie wlać herbatkę. No troszkę z tego, troszkę boli, ale au, to nic. W sensie boli, bo to się strasznie nagrzewa, moi kochani. Już tutaj ten, to, przepraszam za te miny, ale to naprawdę ból trochę jest nagrzanego, prawda, nagrzanej gliny bankojaki japońskiej, ale dobra, przechodzimy do dalszej części. Mianowicie, moi drodzy, teraz kwestia troszkę może historii, tak? Ja tutaj zajrzę sobie w notateczki, tak? I tu mamy przede wszystkim, jeżeli chodzi o historię, to tutaj sobie poszukam chwilkę. Przepraszam, bo tu troszkę chyba w złym miejscu zapisałem. O, mam. Przepraszam bardzo za to, że musieliście czekać. Niestety ja to nagrywam w ciągłym, prawda, w ciągłym jak gdyby filmie, więc tutaj nie ma przerw, jest to wszystko naturalnie robione, moi kochani, w naturalny sposób. Nie ma tutaj żadnych oszustw, jest to wszystko prosto i naturalnie jak herbatka u babuni. Moi drodzy, więc tak, początki tej herbaty właśnie Jin Jun Mei to jest rok, moi drodzy, albo 2005, albo 2006, różnie czytałem. W każdym bądź razie o co chodzi, że grupa entuzjastów po prostu z Pekinu znalazła taką wioskę, która się nazywała, moi drodzy, Tongmu. I ta wioska istniała, czy istnieje do tej pory w prowincji Fujian. I tam też postanowili to taką herbatę produkować. I sposób produkcji tej herbaty opracował równocześnie pan, tutaj muszę przeczytać, Jiang Yaoshun, Yan Shun, przepraszam, Yan Shun. I był to prezes We Mountain Chengshan Tea Industry Fujian. No i właśnie wraz ze swoim zespołem producentów herbaty, w tym był również mistrz herbaty pan Chiang Jung.
Opracował właśnie proces tejże herbaty. A z kolei proces tejże herbaty powstawał zgodnie z tradycją procesu produkcyjnego herbaty Chengshan. Xiaochong, przepraszam, i były to tylko świeże pąki z terytorium właśnie tej wsi Tongmu, prawda? Także to jest, tak jak mówię, krótka historia, nic wiele tutaj tego nie ma. I mamy tutaj kultywary tej herbaty. I tych kultywarów możliwych jest sporo. Mamy przede wszystkim tak, lokalne kultywary właśnie z tej wsi Tongmuguan, tak się ta wieś nazywa, Tongmuguan, nie Tongmu, tylko Tongmuguan. I to jest tak, to jest oczywiście herbata Cai Cha, to jest taki najbardziej tradycyjny kultywar. Następnie mamy, czy najbardziej taki rozpowszechniony, klasyczny, prawda? Następnie mamy Xiao Yuan Ye Chong, to jest mały, okrągły liść. Następnie mamy Guazi Ye Chong, to jest liść jak pestka dyni słonecznika, prawda? Dalej mamy Chang Ye Chong, długi liść. Potem mamy Xiao Ye Chong, mały, długi liść. Mamy jeszcze Xiu Xian Xing Chong, to jest szczep właśnie typu Xiu Xian. Mamy jeszcze Kuo Ye Chong, to jest szeroki liść. Mamy jeszcze Yuan Ye Chong, to jest okrągły liść. I mamy jeszcze, słuchajcie, Kuguła Chong, to jest przepękła ogórkowata, ale znakami z kolei, pan Konrad Pociask mi to napisał, dziękuję mu bardzo za to, oznacza to gorzki melon, tak? Natomiast w rzeczywistości jest to właśnie ta przepękła ogórkowata, prawda? Mamy jeszcze ponadto, moi drodzy, kultywary. Już poza tą wsią, prawda? Tongmuguo. Mamy jeszcze kultywary takie jak Mei Chan, Yin Mao Hou, mamy jeszcze Da Bai Cha, mamy Yin Guan Yin i inne z wyraźnymi pąkami, prawda? One muszą mieć wyraźne pąki. I tutaj wszystkie te nazwy kultywarów, moi drodzy, nawiązują najbardziej do wyglądu liścia, tak? Nie do smaku herbaty, tylko do wyglądu liścia. Na przykład, nie wiem, przykładowo okrągły liść, tak? I uprawa w całości jest na terytorium prowincji Fujian, prawda? Więc jest mniej więcej od 0 do 1500 metrów nad poziomem morza, prawda? I przykładowo herbata na przykład z e-herbaty, bo tu się akurat najwięcej w tym przypadku dowiedziałem, w górach Hui to jest 800 do 1000 metrów nad poziomem morza, prawda? Ta herbata też jest z gór Hui, ta konkretna, tak, z czajowni. A herbaty, pamiętajmy, z gór Hui są wysoko w Chinach cenione, tak?
Także tak to tutaj można by było powiedzieć. I dlaczego ta herbata jest taka droga? No to ja sobie zapisałem to w ciekawostkach, ale dlaczego ta herbata jest taka droga? To wziąłem z ciekawostek, tak? Bo to jest ciekawe w sumie. Powiedzmy, że ona pracochłonna, prawda? Każdy pąk zbieramy oddzielnie, osobno. I ręcznie do tego, tak? Zbiór jest powolny i mało obfity. Zobaczcie sobie, jak się ciężko zbiera pączki. Taki mały listek i jeszcze pączek do tego, prawda? No i tutaj taka sprawa, że na 5 gram herbaty, właśnie tej za 800 zł z Shenzhenu, mamy ponad 600 pąków na 5 gram herbaty. Każdy jest zbierany osobno i ręcznie, prawda? Także tak tutaj to, moi kochani, wygląda. Czy ta herbata jest herbatą bardzo pracochłonną? Także słuchajcie, za te 130 zł w czajowni wy możecie dostać dobrą herbatę i bym powiedział w sumie w miarę tanią. W tym przypadku zobaczymy, czy ta herbata jest warta swojej, w sumie w tym momencie dosyć niskiej ceny, prawda? No porównajcie sobie 215 zł, prawda, a za 50 gram, a 130 zł za 100 gram, tak? No zobaczymy, jak ta herbata się prezentuje. Najpierw pokażę Wam wygląd liścia. Nie tutaj, jakby to Wam powiedzieć, no jeszcze przed, prawda, moi kochani, przed przygotowaniem tej herbaty, tak? Liść wygląda, moi drodzy, w ten sposób. O. Widzimy tutaj naprawdę jest dużo tych złotych tipsów. Naprawdę jest ich sporo. Całkiem ładnie wygląda ta herbata. Tutaj z kolei, moi drodzy, mamy herbatę już liście z herbaty przygotowanej, tak? Widzimy w ten sposób. No i teraz spróbuję dla Was samą herbatę. Sama herbata wygląda z kolei tak. Prawda? W miarę jasny kolor, nie za jasny, prawda? Klarowny, ładny kolor herbaty. No i próbujemy.
Po pierwsze, co to jest fajne w tej herbacie? Aftertaste. Bardzo przyjemny aftertaste. Zostaje na końcu języka taki posmak, bym powiedział. Bardzo fajny. Ta herbata, bym powiedział, fajnie rozgrzewa, przyjemnie. To jest drugi plus. Co jeszcze? Zobaczymy teraz przy zatkanym nosie. Ja bym powiedział, że to ma taki głęboki smak, bardzo taki głęboki, bardzo taki... Troszkę mi się przypomina troszeczkę herbatę assamską, ja mówię troszeczkę, ze względu na tą głębię smaku. Zobaczymy jeszcze w inny sposób. Nie jest praktycznie gorzka. Taka bym powiedział, nawet może troszkę, nie, piernikowa to ona nie jest. Taka czekoladowa troszeczkę, o. Może mi troszkę przypomina herbatę Meijian Hong Cha. Ona była piernikowa właśnie, ale ta nie jest piernikowa, to jest bardziej taka czekoladowa, taka ciemna czekolada. Coś w tym ten deseń. Bardzo smaczna herbata, naprawdę. Bardzo przyjemna. Uważam, że spokojnie mogła być to herbata na przykład dobra pod pierniki, pod ciasto typu murzynek na przykład, pod na przykład aromatyczną tą, pod żeberka, o świetna by była aromatyczna żeberka. Myślę na przykład, że pod ryż z dynią chociażby, pod gorzką czekoladę. Bardzo fajna, bardzo przyjemna herbata. Opakowanie tej herbaty jest standardowe, wygląda w ten sposób, prawda? Ja tu dostałem, tak jak mówię, próbkę. Ja to bardzo, o, w ten sposób, przepraszam, tak wygląda opakowanie herbaty. Standardowe, cytrynowe opakowanie, tak. I mimo, że tu nie ma herbaty już, ja ją zużyłem tutaj, wysypałem z niej do chochina i potem, żeby Wam pokazać, jednak tą herbatę czuć, zapach tej herbaty.
Marcin, musisz kończyć, bo będzie źle.
Bardzo naprawdę fajna, bardzo dobra herbata. W ocenie szkolnej bym powiedział, moi drodzy, spokojnie ocena 5. Także szczęść Boże, moi kochani, z Panem Bogiem i pijcie dobrą herbatkę. Marcin Wisiarski, jak zawsze, dobra herbata.
No, to jest naprawdę fajniusia. A Chińczycy taką herbatę piją z gajwanów, a najczęściej, jak nie mają gajwanów, to w szklankach. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.